Dann wollen wir schaffen, sieben Tage lang, dann wollen wir schaffen, kommt was an. Dann wollen wir schaffen, sieben Tage lang, dann wollen wir schaffen, kommt was an. Und das wird keine
Cześć, siemanko, z strony Wikciu Cobi. W dzisiejszym odcinku, no tak, po długiej przerwie widzimy się z nową makietą, już wchodzimy w profesjonalistyczną... Co, co ja w ogóle powiedziałem? Zaczynamy wchodzić w profesjonalne makiety. Jak już widać tutaj, no powoli wchodzę, wchodzę w to. I jeszcze chciałbym się zapytać was, jak wam się podobało nowe intro? Mam nadzieję, że tak. Dobra, przejdźmy do makiety. No, makieta ogólnie przedstawia yy, granicę polsko-niemiecką w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czyli jeszcze około tam miesiąca, może kilku tygodni przed wojną, przed drugą wojną światową i widać no tutaj przygotowywania Polaków na granicy, nie? Zbrojenie się. Tutaj bardziej jest akurat niestety na tej makiecie bardziej jest pokazana tutaj yy, strona polska, granica polska tutaj głównym tematem jest. Są drzewka po stronie niemieckiej. Mamy, tutaj mamy ogólnie działo Boforsa, żołnierzy od niego, amunicję, tutaj mamy lekkie okopy przygotowane, a tu mamy wieżę obserwującą. Tutaj mamy jeszcze żołnierzy, którzy się przygotowują. Tutaj jeden, który pilnuje i otwiera szlaban, jak coś. <laughs> Fuck, rozwaliłem szlaban, no i super. X D. Tylko ja tak potrafię. No, jeszcze tutaj yy, mamy kolejnego żołnierza, który stoi, pilnuje, chodzi. Z tej strony makiety tutaj mamy namioty. Mamy taki lekki lekarski namiot. Zobaczcie tutaj. Nosze. No i tutaj mamy dowódcę. Tutaj mamy jeszcze tego e, żołnierza z tym Maksimem. Nie, kurczę, teraz yy, zapom- kurczę, teraz nie pamiętam tej nazwy tego karabinu. Tutaj tego karabinu zapomniałem. Chyba, że Maksim. Ale pewnie mogę powiedzieć źle, pewnie powiem. O, tutaj widzimy żołnierzy. O fuck, znowu mu spadł karabin. No i tutaj widać jeszcze właśnie w budce tutaj trzech żołnierzy. Jeden już celuje jak coś, drugi obserwuje lunarski, a trzeci był przygotowany z bronią, tylko trzeba teraz to włożyć. Takie teraz jedną ręką. A kurczę, no trudno, będzie mu broń spadła. No i tutaj mamy z tyłu. No tu mamy lekarza, ale to zaraz przejdziemy. O, po tej stronie. Tak, teraz tutaj widać dowódcę całego tutaj granicy. Tutaj mamy lekarza, mamy dwóch żołnierzy, którzy idą zobaczyć i odładować tutaj kolejną y, armatę, która przyjechała. Bo to raczej działo nie jest tylko armata, nie?
Więc przyjechało. I jeszcze przyjechało właśnie ten, mm, jak to się nazywa? Tankietka, nie? Tankietka jeszcze przyjechała. Właśnie i ona przy, <laughs> przyciągnęła tutaj armaty. Co, mam nadzieję, że wam się moja makieta podoba. Jeżeli tak, to oczywiście strzelcie subika i yy, łapeczkę do góry dajcie też. No i co? Zapraszam jeszcze na mojego Instagrama, yy, Wikciu Joski Cobi. Tam są często, pokazują się właśnie zdjęcia, tam są często zdjęcia pokazywane na przykład jeszcze takie, wiecie, trailery, nie? Tam są często na przykład, o, jeszcze dzisiaj jak to nagrywam jest niedziela, a film pojawi się w poniedziałek, czyli wiecie, a w niedzielę już będzie poka- już będzie mm, ten, pokazane na Instagramie będzie zdjęcia tej, tej makiety, nie? Bo właśnie na Instagramie pokazują się kilka dni przed lub dzień przed y, zdjęcia makiet, które będą w najbliższym filmie, nie? Albo w ogóle, w ogóle zdjęcia jakichś filmów, jakie będą, więc no. Mam nadzieję, że wam się podoba. No i co? Do zobaczenia, patrzeć. A, jeszcze jedno. Yy, ten, bo w, chyba w grudniu to było, albo w styczniu, teraz nie pamiętam, ale jakoś chyba w styczniu albo w lutym nawet. Chyba w styczniu. Zrobi, nagrałem kilka takich filmów z makietami, na przykład z nowej też serii, ale nie wiem, czy one się... W X D mamy marzec, a to było, w sty-, to było kilka miesięcy temu, nie? Nagrywałem z dwa miesiące temu chyba. Ale no nie wiem, czy byście chcieli. Jeżeli będą tutaj komentarze niezablokowane, bo możliwe, że będą, to napiszcie, czy chcecie, ok? To ja mogę je powrzucać, więc co? Widzimy się w następnym filmie. Nara.